Za mną live o marzeniach, czyli że marzenia same się nie spełniają, marzenia należy spełniać, że tylko Ty jesteś za nie odpowiedzialny. I czasami jestem w szoku, kiedy ludzie po prostu siedzą, bujają w obłokach i nie robią żadnych działań. Uważają, że Meksyk, Japonia, rower, samochód po prostu spadnie im z nieba. A jak jest u Ciebie? Dziś na angielskim Olek robił pozytywne babeczki, zrobił 3. Oczywiście dzieli się z Franiem. Ja swoją oddałam Olkowi. Proszę, Franio.
To była moja babeczka, ale ja wam dam.
Tak, swoją babeczkę oddał Franiowi. Empatyczny. A teraz przed nami fantastyczny czas. Często się spotykam z tym, że rodzice mówią, że w miejscu publicznym tak się zachowywać nie można. To może warto zwrócić uwagę na to, a jak można się zachowywać? Bo z tą wolnością dzieci jest tak, że jeżeli im zaufamy, czyli po pierwsze uczymy ich tego, że można komuś ufać i one tobie też ufają, a po drugie uczą się, doświadczają same, uczą się tego, że są konfrontacje z innymi osobami, bo ktoś im stanie na drodze, bo ktoś nie będzie chciał właśnie w tym momencie tak zrobić. I uczą się samodzielnego myślenia, ponieważ w życiu dużo razy będzie sytuacja, kiedy coś będzie nie po ich myśli, a sami będą potrzebowali podjąć tą decyzję. I wtedy mama ani tata gdzieś tam z boku nie będą stać za plecami i mówić zrób tak albo zrób inaczej. Po prostu dziecko albo się wycofa, albo zostanie nauczone samodzielnego myślenia i samo podejmie decyzję, co ma zrobić. Więc szukamy takich miejsc, w którym dziecko znajdzie możliwość właśnie podejmowania tych działań, że to od niego zależy, co ma teraz zrobić i tak naprawdę wynik końcowy zależy od jego decyzji. Dlatego też wybraliśmy się do Arena Game, gdzie dzieci podejmują same decyzje, kiedy strzelą, kiedy się schowają, jak mogę się schować, żeby przeciwnik we mnie nie strzelił. I gdy już mamy te doświadczenia i wiemy, jak zrobić to lepiej i szybciej, mamy 1000 złotych rad dla dziecka.
I nawet wtedy, kiedy uważamy, że zrobimy coś szybciej i lepiej, to mamy rację. Ale dlaczego robi dziecko to wolniej? Ponieważ mniej razy to zrobiło. Ty jako osoba dorosła z całym workiem doświadczeń wykonałeś już to kilkakrotnie, zrobiłeś to lepiej lub gorzej, popełniłeś błędy i się nauczyłeś. Więc teraz tą samą czynność robisz po prostu lepiej i szybciej. I wtedy, kiedy otworzymy dziecku furtkę, aby poznało nowe jakieś doświadczenie, i nawet wtedy, kiedy popełni ten błąd, będzie mogło samodzielnie myśląc, wyciągnąć wnioski i nauczyć się nawet wtedy, kiedy upadnie, to wstanie i następnym razem być może, jeżeli mu pomożesz, będzie wiedziało, dlaczego tak się wydarzyło i czego ma nie zrobić lub jak ma zrobić to inaczej.